W filmie omówię zastosowanie zależności w trójkątach, gdzie są kąty czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt i w trójkącie trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. W zadaniu pierwszym mamy obliczyć obwód trójkąta, jeśli y, mamy tutaj dane o jeszcze osiem przeciwprostokątna osiem, kąt czterdzieści pięć stopni, kąt prosty. No, w pierwszej kolejności zaczynamy od obliczenia drugiego kąta ostrego, to jest czterdzieści pięć stopni. To jest trójkąt równoramienny, inaczej połowa kwadratu. Zależności w tym trójkącie przyprostokątne są takie same. Mamy A, a przeciwprostokątna jest A pierwiastków z dwóch. Czyli A pierwiastków z dwóch wynosi osiem. Układamy równanie. Tu jest mnożenie, którego się nie pisze. Dzielimy obie strony przez pierwiastek z dwóch. Otrzymujemy A równa się osiem przez pierwiastek z dwóch. Rozszerzamy ułamek przez pierwiastek z dwóch, usuwamy niewymierność. osiem pierwiastków z dwóch przez dwa. Po skróceniu mamy cztery pierwiastki z dwóch. Obwód, czyli dodajemy boki naokoło. cztery pierwiastki z dwóch plus cztery pierwiastki z dwóch plus osiem równa się osiem pierwiastków z dwóch plus osiem. Tego nie dodajemy, tak zostawiamy. Jeśli ktoś nie pamięta wzoru na przeciwprostokątną w tym trójkącie, warto też ułożyć twierdzenie Pitagorasa, czyli drugi sposób byłoby a kwadrat plus a kwadrat równa się osiem kwadrat. No i z tego równania obliczyć a. W zadaniu drugim mamy obliczyć x y. Jeśli mamy trójkąt prostokątny, mamy kąty trzydzieści, sześćdziesiąt. Na rysunku mamy tak naprawdę dwa trójkąty prostokątne. Ten trójkąt po prawej stronie z kątem sześćdziesiąt stopni. Mamy sześć, tu jest y. I warto zapamiętać, że ta przyprostokątna przy sześćdziesięciu stopni, ta krótsza, to jest A. Przeciwprostokątna jest zawsze dwa a, a ta druga przyprostokątna jest A pierwiastków z trzech. Więc skoro tu jest A jest równe sześć, no to ta druga przyprostokątna jest sześć pierwiastków z trzech, przeciwprostokątna jest dwanaście, dwa razy sześć. Czyli mamy Y. No i drugi trójkąt prostokątny, ten większy. Mamy kąt trzydzieści stopni, kąt prosty. Mamy tutaj tą przyprostokątną, która była sześć pierwiastków z trzech. Drugi kąt w takim razie, skoro tu jest trzydzieści, to jest sześćdziesiąt. No i znowu przyprostokątna, która jest przy kącie sześćdziesięciu stopni, to jest A. Przeciwprost-, może tutaj lepiej użyjmy literki B, jako że tu już było A. Przeciwprostokątna będzie dwa B, a druga przyprostokątna będzie B pierwiastków z trzech. Teraz skoro tutaj mamy sześć pierwiastków z trzech, to jest B, to znaczy, że tu będzie dwa razy więcej, czyli dwa razy sześć pierwiastków z trzech, dwanaście pierwiastków z trzech. Tak, mnożymy tylko dwa razy sześć, pierwiastek zostawiamy. Skoro tu jest B pierwiastków z trzech, No to za B podstawiamy sześć pierwiastków z trzech, za B i jeszcze mnożymy przez pierwiastek z trzech, czyli mamy sześć razy trzy, osiemnaście. Czyli cała ta przyprostokątna ma osiemnaście, ten cały odcinek ma osiemnaście, to skoro tu jest sześć, no to na ten zostaje dwanaście. I zadanie trzecie, mamy obliczyć x. Jeśli mamy trójkąt, w którym jest poprowadzona wysokość, tu mam trzy pierwiastki z sześciu. Po prawej stronie mamy trójkąt z kątem czterdzieści pięć stopni, czyli ten drugi też ma czterdzieści pięć stopni. I to, co było w zadaniu pierwszym, ten odcinek jest A, druga przyprostokątna A, przeciwprostokątna A pierwiastków z dwóch. Czyli tu mamy trzy pierwiastki z sześciu, a tu musimy trzy pierwiastki z sześciu, bo to jest A, pomnożyć jeszcze przez pierwiastek z dwóch. Czyli mamy trzy pierwiastki z dwunastu, bo sześć razy dwa. Teraz pierwiastek z dwunastu to jest inaczej dwa pierwiastki z trzech, bo to jest cztery razy trzy. Czyli ten odcinek to jest inaczej trzy razy dwa, sześć, sześć pierwiastków z trzech. Ta wysokość była trzy pierwiastek z sześciu, trzy pierwiastki z sześciu. Teraz zajmiemy się tym trójkątem po lewej stronie. On jest też trójkątem prostokątnym. Jako że tu mamy wysokość, czyli tutaj też jest kąt prosty. Tu jest trzydzieści stopni, czyli ten drugi kąt jest sześćdziesiąt stopni. Tu jest trzy pierwiastki z sześciu. Skoro to była już literka A, no to tu będzie literka B. Przyprostokątna przy kącie sześćdziesiąt stopni to jest B. Tu jest B pierwiastków z trzech, czyli możemy równa się B pierwiastków z trzech. Tu mamy dwa B. Tu ułożyło nam się równanie B pierwiastków z trzech równa się trzy pierwiastki z sześciu. Obie strony dzielimy przez pierwiastek z trzech, czyli B równa się trzy pierwiastków, trzy pierwiastki z dwóch. Tak, bo mnożymy pierwiastki przez siebie, są tego samego stopnia. sześć podzielić na trzy, dwa, czyli trzy pierwiastki z dwóch. Więc tu jest dwa razy więcej, sześć pierwiastków z dwóch. Czyli x to jest sześć pierwiastków z dwóch.